No, hejko, hej, cześć, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakieś kilka tygodni temu sprzedałem wam newsa o tym, że E A planuje dodać do The Sims cztery nowe, naprawdę ciekawe rzeczy związane z kolorami skóry oraz z makijażem. Już właśnie niedługo, już niedługo i to coraz bardziej się zbliża i w związku z tym dostaliśmy kolejną informację, jak idą ich prace. I dzisiaj sobie to przeczytamy, a powiem wam zupełnie, że ich prace idą według mnie naprawdę owocnie i jestem naprawdę sam, powiem wam zupełnie szczerze, w szoku. Także zaczynajmy, przeczytajmy sobie, co tutaj nam E A powiedziało i wtedy dowiemy się, co dojdzie, a później sobie to skomentujemy, także mamy ciąg dalszej informacji z września. Dowiedz się, czego spodziewać się po aktualizacjach gry podstawowej w listopadzie i w grudniu. Kilka tygodni temu opowiedzieliśmy o naszych planach dotyczących poprawy wyglądu karnacji i opcji różnorodności w The Sims cztery. Pora na kolejny raport. Nasz zespół ciężko pracował nad tą ważną inicjatywą. Dowiedz się, czego się spodziewać w nadchodzących miesiącach. Aktualny stan rzeczy. szóstego października udostępniliśmy aktualizację gry podstawowej dla komputerów P C, która naprawiała problemy z częścią istniejących ciemniejszych karnacji. Mówiąc konkretniej, zajęliśmy się smugami pojawiającymi się na policzkach oraz czołach simów i naprawiliśmy przebarwienia na końcach ich nosów. Pozwoliło nam to osiągnąć jednolity kolor na całym ciele, dzięki czemu cienie i detale stały się wyrazistsze. Dostosowaliśmy także męskie fryzury z afro i warkoczykami z gry podstawowej, aby odzwierciedlić detale, tekstury i styl ich prawdziwych odpowiedników. Gracze korzystający z konsol zauważą te zmiany w aktualizacji dziesiątego listopada. No i moi kochani, jest to prawda, faktycznie coś tam się pozmieniało, pokazywałem wam już wcześniej właśnie grę i to, jak zmieniły się skiny, faktycznie też zmieniły się fryzury, także to jest akurat na plus. Według mnie skiny nie zmieniły się jakoś mega mocno i nie widziałem zbyt dużej różnicy, natomiast fryzury zmieniły się i to jest na plus. No ale dobrze, przejdźmy do tej ważnej aktualizacji w grudniu, która wyjdzie już właśnie niedługo. Mamy ważną aktualizację w grudniu. ósmego grudnia dodamy do The Sims cztery ponad sto nowych odcieni skóry. Każdy odcień skóry będzie można modyfikować za pomocą suwaka, co umożliwi odblokowanie tysięcy dodatkowych opcji personalizacji. Dodatkowo wprowadzimy ulepszenia kompresji, dzięki którym zarówno nowe, jak i istniejące odcienie skóry będą lepiej wyświetlane, co z kolei poprawi jakość opalenizny i oparzeń od słońca. No i teraz przejdźmy sobie faktycznie do tego, jak będzie wyglądać to całe nowe narzędzie właśnie związane ze skinami naszych simów. Proszę was, moi kochani, widzimy, co tu się będzie wydarzało. Mamy, jak widać, tutaj już jakieś, nie mam pojęcia, co, co to są te cztery tutaj rzeczy, o co z tym chodzi, bo to jest coś nowego, tego wcześniej w detalach skinów nie było. Wygląda to jak jakiś liścik, to jest jakieś gorące coś, jakby ogień, tutaj jest kostka lodu topiąca się i tu mamy jakieś trzy kropki. To jeszcze nie wiem, o co chodzi, chyba że wychodzi nam to, że to są te skiny właśnie w odcieniu ciepłym i jak widzicie, mamy ich megaśnie dużo. Mamy dalej w odcieniu neutralnym, czyli wychodziłoby to, że to jest ten liścik, także jak widzicie mamy odcień neutralny i tych skinów też jest naprawdę, naprawdę sporo. No i mamy suwak właśnie koloru skóry, który będziemy sobie mogli, nie wiem, czy będziemy mogli sobie jakieś, no chyba ja-, jasność i jakby tego skina zmieniać, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało, no w każdym razie będziemy mogli bazować na danym skinie i przesuwać sobie. Jestem ciekawy, o co chodzi z tym plusem i o co chodzi z tym tutaj właśnie koszem, o, o co tutaj może z tym chodzić, jakie to ma swoje zastosowanie. Następnie mamy kolory zimne, jak widzicie, tutaj są nawet takie podfiolety podchodzące, więc naprawdę paleta kolorów mamy od totalnie takich ciepłych po neutralne do właśnie aż takich mega szarych, no i mamy jeszcze takie inne różnokolorowe, nie wiem, czy był wcześniej żółty, fioletowy i taki zielono-niebieski, więc naprawdę jest tego dużo. Jestem zupełnie, powiem wam szczerze, w szoku, że wygląda to tak dobrze i E A w końcu coś robi dobrze i naprawdę, no ja jakby tu policzyć, to nie wiem, czy tych skinów nawet nie będzie więcej niż sto, także to jest naprawdę na duży plus i jak to będzie dobrze wyglądało, to może naprawdę nasi Simowie mogą wyglądać dużo, dużo lepiej i akurat jakby jestem bardzo za tym i mi się to bardzo podoba, także to jest coś, co, na co ja od dawien dawna czekałem tak naprawdę. No dobrze, ale przejdźmy do tego, co E A pisze dalej. Grudniowa aktualizacja wprowadzi również cztery suwaki do makijażu, które ułatwią dopasowanie go do karnacji. Cudownie i to na to czekałem już bardzo długo. Suwak odpowiadający za odcień umożliwi wybieranie koloru, a suwak odpowiadający za <gasps> wybieranie koloru? Jakie wybieranie koloru? A suwak odpowiadający za wartość pozwoli regulować jasność. Jakie wybieranie koloru makijażu? Like, yy, o co chodzi? No nie wiem. Trzeci suwak umożliwi dostosowanie przejrzystości, ostatni nasycenie odcieni makijażu. Te wszystkie opcje pozwolą Ci sprawić, że makijaż będzie wyglądał idealnie do wybranej karnacji. Ponadto w grudniowej aktualizacji pojawią się ulepszenia trzech innych fryzur z podstawy gry. Wśród nich są dwie fryzury dla dzieci, pleciony kucyk z oczkami i bez oczków oraz krótkie, płaskie cięcie. No i znowu mamy pokazane, jak będzie wyglądać, jak będą wyglądały te suwaki nasycenia, co tam było jeszcze? Jasności, dostosowanie przejrzystości i nasycenie. Okej. Przejdźmy sobie i zobaczmy, jak one wyglądają z bliska. No dobrze, mamy, jak widzicie, kilka suwaków. Jeszcze nie do końca wiem, jak one będą działały. Najbardziej mnie ciekawi ten suwak koloru, o co może z tym suwakiem koloru chodzić, jakie to ma zastosowanie, czy będziemy mogli jakoś kolory ze sobą łączyć. Zresztą patrzcie tutaj na ten, ten suwak mini, który tutaj jest do przesuwania. Wydaje mi się, że to jest może jakaś zapowiedź większej ilości kolorów makijażu, bo na pewno nie mieliśmy tylu kolorów makijażu, a to jest jeszcze więcej według tego suwaka, tak mi się wydaje. Więc coś tam jeszcze być może jest u góry, także najwidoczniej dojdą nam nie tylko jakby właśnie te suwaki, nasycenia, e, wszystkiego, nawet nie wiem, nie pamiętam, kurde, jest ich tak dużo, że nie pamiętam o, o jakie one są i koloru, ale również będziemy mieć więcej kolorów. Tak jak mówię, zastanawiam się, o co może chodzić z tym nasyceniem koloru, w jakim to sensie będzie działać, no bo Może będziemy mogli jakoś miksować kolory ze sobą, nie mam jeszcze po pojęcia, natomiast jak widzicie, tutaj mamy tak lekko bardzo zarysowany ten makijaż i faktycznie nie mamy tej plamki tutaj na tej simce, także widać, że zmiany nadchodzą naprawdę. Jestem naprawdę w pozytywnym szoku, ale przejdźmy, zobaczmy jeszcze, co tam dalej E A do nas napisało. Tutaj dziwnie to wygląda tak szaro, nie wiem jeszcze, jakie to będzie miało zastosowanie, no ale zmiany są widoczne, a to jest chyba najważniejsze, jak już będziemy mieć jakby większą możliwość dos-, dostosowania, no to wtedy tak naprawdę wszystko będzie łatwiejsze i łatwiej nam będzie to zrobić po prostu jakby dla siebie i dopasować, prawda? Bądźcie na bieżąco. Naszym celem jest zapewnienie w The Sims cztery jak największej ekskluzywności. Współpracujemy z, kos-, z kosmonautami, prawie przeczytałem, nie wiem dlaczego, z konsultantami i, i prominentnymi członkami takich społeczności jak Game Changers. Mamy Mie Zaf, Ebonix Sims, kojarzę Ebonix Sims, świetne mody, Rao nie kojarzę, Exmira Mira chyba też kojarzę oraz Catherine Games. Catherine Games na pewno kojarzę, jest to właśnie Azjatka chyba z Tajwanu. Nasi eksperci służą, e, nam radą w kwestii tworzenia gry bardziej ekskluzywnej dla wszystkich. Dodanie wersji fryzury bez oczków w grudniu aktualizacji było ich pomysłem. Właśnie dzięki nim pojawią się trzy nowe fryzury, a nie dwie, jak wcześniej ogłaszaliśmy. Także bardzo fajnie, że tutaj też została właśnie współpraca z Game Changersami oczywiście podjęta, bo to są ludzie, którzy znają te kultury, ludzie, którzy kojarzą i wiedzą, jak to wszystko powinno wyglądać, więc oni na pewno dobrze podpowiedzą im, jak to wszystko, właśnie podpowiedzą E A, jak to wszystko powinno wyglądać i dzięki nim będziemy jakby mieć tutaj lepsze jakościowo rzeczy, także super. W przyszłości pragniemy nieustannie ulepszać The Sims cztery, aby zapewnić graczom produkt, na jaki zasługują. Nie możemy się już doczekać, żeby zobaczyć, co stworzysz w przyszłości i jesteśmy wdzięczni za to, że jesteś z nami. Dziękujemy. No słuchajcie, powiem wam szczerze, to jest jeszcze w ogóle informacja, na jakich komputerach nie będzie widać tej nowej aktualizacji i działań tych nowej aktualizacji, ponieważ troszeczkę zmieni to wymagania systemowe The Sims cztery. Oczywiście wy na spokojnie będziecie mogli nadal w Simsy grać, tylko po prostu nie będzie widoczna właśnie ta duża zmiana, o którą chodzi. To, to nie jest tak ważne. Myślę, że wszyscy macie na tyle dobre komputery, że ogarniają wasze Simsy tą zmianę graficzną. No mam taką, słuchajcie, nadzieję. Jestem w pozytywnym szoku, jeżeli chodzi o tą zmianę z aktualizacją grudniową. Według mnie po współpraca, pomysł w ogóle współpracy z Game Changers jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. I za oknem jedzie mi traktor. Nieważne, ja jestem naprawdę bardzo zadowolony, że takie coś nadchodzi do Simsów cztery. Bardzo długo zostało właśnie proszone o to przez ciemnoskórą, w szczególności społeczność The Sims, także ja jestem bardzo zadowolony, że w końcu oni będą mieć bardzo dużo możliwości do stworzenia siebie. No i również nam się to przyda, bo będziemy mogli tworzyć simów, którzy będą inni, różnorodni, a chyba o to w tej grze chodzi, bo ta gra miała to reprezentować i dalej chyba będzie to reprezentować w takim wypadku. Także cóż, napiszcie, co wy sądzicie o tej aktualizacji, czy jesteście podekscytowani, czy czekacie na ósmego grudnia. No zostało nam praktycznie dwa mie-, nie no, miesiąc, no ponad miesiąc trochę, tak? Dobrze mówię? No tak, bo zaraz będzie listopad, także ponad miesiąc, miesiąc i około dwa tygodnie. Ostatnio mam problem z datami, zresztą zauważycie to w innych filmach. W każdym razie jestem bardzo zadowolony, że takie coś nadchodzi. Jestem ciekawy, jaka będzie wasza opinia. I cóż, dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, już niedługo nadchodzi coś fajnego na kanał, także czekajcie. I cóż, do zobaczenia następnego i pa pa!